Więc dzisiaj wam dam rzeczy, czy parę przykładów rzeczy, przez które przestałem nagrywać przez ten miesiąc i powiem o dalszych losach kanału. Albo nie będzie kanału, zresztą dowiecie się tego wszystkiego w filmie, nie spoileruję. Jak chcecie, zasubskrybujcie i lajkujcie, nie zależy mi na tym, ale wszystkiego się dowiecie dziś. Więc argument pierwszy. Jeśli porównacie sobie moje stare wyświetlenia, czy to pod shortami do moich teraz shortów, albo filmami kiedyś do tych teraz, to macie pierwszy przykład, że wyświetlenia spadły, moje cele YouTube'owe się coraz bardziej zmniejszały. Większość kanałów to na przykład, nie wiem, z 12 kanałów w subach to moi koledzy i jakby wiecie, nie będę wam teraz pokazywał na ekranie, którzy konkretnie, bo nie pamiętam totalnie. I to był pierwszy argument. Argument drugi. Brak tematów na film. Już kiedyś nagrywałem tam głupoty, ale ostatnio zacząłem serię z samochodami z PCD. Pierwsze PCD mi się znudziło. Zacząłem powracać do jailbreaka. Na jailbreaku mam lagi, jak używam OBS-a, więc też tego nie nagram. I głównie brak tematów na filmy i brak gier do nagrywania i jakby brak kontentu w sensie, co nie? Bo że no kurde, no co masz robić tak naprawdę? No. Argument trzeci jest taki, że w sumie dosyć, że może nie o tyle co brak tematu, ale tak samo na przykład brak jakichś, jakby, jeśli mogę to tak nazwać, przyrostów w ostatnim czasie. I nie chodzi mi o to, no nie nagrywałeś to, co się dziwisz. Nie, nawet, kurde, nawet z czasów, gdy nagrywałem, chodziło mi o to. No i to był argument trzeci. Przyszedł czas na argument czwarty. Argumentem czwartym jest to, że tak naprawdę wszystko zaczęło spadać i po prostu mi się też znudziło nagrywanie i poza tym pokazywanie. Jakimś cudem nie mogę pokazać twarzy, ale będę o to walczył. I tak samo moja maska, z której nagrywałem, też zniknęła gdzieś, więc wow. Też dlatego nie nagrywałem na przykład z kamerką jakiś czas. Albo ogólnie filmów z real life'a. Argumentem chyba piątym lub szóstym, czyli ostatnim, jest to, Że po prostu jak chcę coś nagrać i już to robię, to zawsze mi coś nie wychodzi, albo mi się nie podoba i tego nie wrzucam. Miałem w planach chyba w czasie, gdy nie nagrywałem, nagrywać w pełno, albo robić daily nawet, no ale widzicie, co się stało. A więc teraz pytanie, co się dzieje z kanałem? Niektórzy twórcy, którzy byli oparci na tym, w co ja gram, zamknęli swoje kanały na przykład. Mam tu tylko jeden przykład, co prawda. Ale ja swojego kanału nie zamknę. Ewentualnie bym przestał nagrywać. Nie będą się filmy pojawiały do czasu i ewentualnie, jeśli będę, i ewentualnie możecie zobaczyć, że za jakieś, nie wiem, 2.24, końcówki 23 albo w te wakacje coś wypuszczę od siebie. Mówiąc, że coś wypuszczę, nie chodzi mi o jakieś piosenki czy coś, bo z tym się nakringe'owałem w mojej karierze. Chodzi, nawet karierą tego nie nazwę. Chodzi o to, że po prostu chciałbym ruszyć, że będę GoPro nagrywał na przykład rowerem czy coś takiego. Póki co to są tylko moje plany i marzenia. I ogólnie bym nagrywał więcej vlogów i bym vlogował. Na pewno jestem pewny, że jak będę dorosły, no to jeszcze prawie dekada. I nie, nie mam 8 lat. Jakby jestem starszy o parę lat. Nie zdradzę ile. W jakimś Q&A za parę lat to poruszę może. Ale jak będę dorosły, to na pewno też będę wstawiał własne vlogi, co nie? Z kamery własnej. No, tylko trochę będziecie musieli poczekać. Otóż kanału nie zamykam, po prostu będę miał krótką przerwę, a moje stare plany były takie, żeby nagrywać daily albo po prostu zrobić jakiś event z widzami, live, bądź nie wiem, cokolwiek. Albo miałem jeszcze plan, żeby powrócić na 250 subów, ale coś wam nie pykło. A z racji, że chciałem po prostu powiedzieć coś w tym temacie, bo niektórzy pewnie się zastanawiają, chociaż wiem, że mam tylko tyle subów i wiem, że nikt pewnie, mało osób to obejrzy, bo ile to może mieć z 30 wyświetleń pewnie. Jeśli możecie, to udostępniajcie ten film, lajkujcie i wszystko róbcie z nim, żeby poszedł jak najdalej, żeby dużo osób go zobaczyło. I to chyba w ogóle, co mówiłem, to wszystko to była prawda, szczerze. Niektóre rzeczy musiałem wymyśleć podczas gadania, bo nie miałem nic przygotowanego w tym temacie do wszystkiego gadania. Mam nadzieję, że tą decyzję uszanujecie, widzowie. Ja się z wami żegnam. Do kiedyś. Pa, pa.